Cześć! Akcja motywacja. Budzimy słońce każdego dnia, nawet gdy trochę kropi <laughs> deszcz na zewnątrz. Zawsze masz słońce wewnątrz. Budzimy słońce przez 21 dni podczas tej akcji, natomiast może to być początek nowego stylu życia. Każdego dnia zachęcam Cię do nowego akcentu. Dzisiaj akcent będzie na stopy. Stopy, którym zawdzięczamy noszenie tak naprawdę całej naszej sylwetki. Bo stopy noszą nasze kolana. Kiedy mamy różne wady, czyli przykurcze jakichś mięśni lub zbytne rozciągnięcie, to ustawienie stóp powoduje nam inne ustawienie kolan, inne ustawienie bioder, inne ustawienie kręgosłupa i tak dalej, i tak dalej. O tym mam nadzieję, że nagram spotkanie z wyjątkową osobą, ale to nie na dziś zapowiedź. Zwróć uwagę dzisiaj na swoje stopy w powitaniu słońca. Zwróć uwagę na swoje palce, na piętę, na balans, na kontakt z podłożem, na swoje stopy w ruchu. Bądź w pełni obecnością dzisiaj w stopach. A mówiąc o stopach, przypomina mi się takie powiedzenie. Mój tata zawsze mówił: stój mocno na ziemi. Stój mocno na ziemi. Więc dzisiaj zachęcam Cię do zajrzenia, w którym aspekcie jest ten kontakt z ziemią utracony. Okej. To zadanie na analizę w ciągu dnia. Teraz zapraszam Cię na matę, żeby poeksplorować swoje doświadczenie Twoich stóp w kontakcie z powierzchnią, w kontakcie z ziemią i w kontakcie w ruchu. Zapraszam Cię na początek maty. Pamiętasz, jaki jest temat dzisiejszej praktyki? Stopy. Stopy i ich kontakt z ziemią. Stopy w kontakcie także z ciałem, z resztą ciała. Stopy w połączeniu z całością. Także zachęcam Cię do obserwowania, co się dzieje z Twoim kręgosłupem, kiedy na przykład właśnie weźmiesz pięty lekko bardziej na zewnątrz. Co się dzieje, kiedy na przykład weźmiesz stopę za mało do przodu i oderwie się pięta. Obserwuj to wszystko. Obserwuj też, co się dzieje z resztą ciała, kiedy Twoje stopy dobrze są osadzone w ziemi.
Zobacz teraz, co się dzieje ze stopą lewą, a co się dzieje ze stopą prawą. Czy to jest to samo czucie, czy zupełnie inne? Kostki razem, pięty w dal. Możesz zwrócić teraz uwagę na opuszki swoich palców stopy. I teraz zewnętrzna. Tutaj zwróć uwagę, że nie chodzi o to, żeby pięty dociskały do ziemi kosztem zaokrąglonych pleców, wręcz przeciwnie. Wydłużaj boki ciała i obserwuj, jak to ma się do Twoich łydek, ścięgien podeszwy stopy. I teraz prawa w przód i znowu zobacz, jak czujesz stopę z przodu, jak z tyłu. Zobacz, czy Twoje paluszki są pozaciskane, czy może są miękko rozłożone na macie. Druga. Teraz zobacz, jak czujesz swoje stopy, kiedy z nich wychodzi silne wyciągnięcie Twoich pleców do góry. Czyli w każdej pozycji może być kompletnie różne odczuwanie. Zostawiam Cię z Twoim doświadczeniem. Ja płynę dalej.
Dajcie znać, jak wasz balans, bo ja mam swoje zaobserwowanie. Jestem ciekawa waszych komentarzy, także pod tym filmikiem napiszcie, jak ma się wasz balans, czy czujecie troszeczkę inaczej <clears throat> swoje ciało w związku z tą większą obserwacją stopy, czy może bez różnicy. Zobaczcie jedną rzecz, chciałam pokazać na koniec jeszcze psa z głową w dół. To nie jest, w powitaniu słońca my nie robimy dokładnie psa z głową w dół, ponieważ w powitaniu słońca mamy stopy razem, natomiast pies z głową w dół są stopy rozstawione na szerokość bioder. I zerknij teraz, w tej pozycji możesz świetnie popracować nie tylko nad tyłami nóg, ale to twoje ustawienie stopy odgrywa ogromną rolę na twoje plecy. Zwłaszcza tutaj to pasmo okolicy biodrowo-lędźwiową, która być może przez siedzący tryb życia być zaciśnięta. Więc teraz zobacz, taki mały myk. Lekko skieruj pięty na zewnątrz. To również tancerze, którzy mają ciągle pozycję en dehors, mają przez ten przykurcz mięśni zwiększony ból w okolicy biodrowo-lędźwiowej. Więc takim małym ćwiczeniem pięty na zewnątrz, lekko do środka palce, rozciągasz mięśnie, które wpływają ci na rozluźnienie twojej okolicy lędźwiowej. Małym ruchem ciągnij pośladki do nieba, a pięty swobodnie do ziemi. Pozostań w tej pozycji kilka oddechów, a następnie przejdź do pozycji przeciwnej. Na chwilkę otwórz klatkę do góry i zrelaksuj się na plecach. Shavasana. Ale pada. Puść stopy swobodnie. One w pozycji shavasana luźno opadają w dół. One nie są naciągnięte, one są po prostu rozluźnione. I oddychaj swobodnie, uwalniając napięcie z poszczególnych części ciała. Pozostań tyle, ile potrzebujesz. Kiedy już zrelaksujesz ciało, poprowadzę Cię przez taką zabawną medytację. Medytacja nazywa się medytacją śmiejących stópek. <laughs> Zatem jak już leżysz zrelaksowana, zrelaksowany w pozycji Shavasana, oddychasz swobodnie, to przenieś swoją uwagę na duży palec stopy prawej i duży palec stopy lewej. I obudź w nich uśmiech. Poczuj, jak uśmiechają się do siebie, do siebie w sobie i do siebie naprzeciwko siebie. I przejdź takim uśmiechem przez każdy swój paluszek. Uśmiech podaje kolejny uśmiech. Może padać deszcz, ale stópki się śmieją i budzą w sobie słońce. Promyczek po promyczku. Przejdź tak przez każdy swój palec swojej prawej i lewej stopy. Przejdź tak również przez wszystkie mięśnie podeszwy stopy, kostki. Zostawiam Cię z tym uśmiechem. Powędruj z tym uśmiechem stópek przez każdą część Twojego ciała. A ja schowam się jednak pod jakąś gałązkę. Dobrego dnia!